Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj tak nietypowo w naszym zielonym magazynie. Nazywam się Hubert Lamański i chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć kilka słów o kilku roślinach zielonych, o tym, jak je pielęgnować, skąd pochodzą, a przede wszystkim jak dobierać do nich osłonki, aby wyglądały jeszcze piękniej. Zaczynamy. Za mną wózki z roślinami zielonymi. Wybiorę teraz bardzo ciekawą roślinę, aby Wam o niej opowiedzieć. Pierwszą rośliną, którą się zajmiemy, jest Corokia. Corokia to taka bardzo specyficzna zielona roślina, która pochodzi z Nowej Zelandii i Australii. Ma bardzo charakterystyczną formę. Te gałązki główne najczęściej są koloru szaro-czarnego, a drobne listki, które są nieregularnie rozłożone na wszystkich gałązkach, w kolorze zielono-szaro-stalowym. Roślina ta doskonale nadaje się do nowoczesnych wnętrz. Jest w sumie nie bardzo wymagająca. Należy tylko pamiętać, aby nie podlewać jej zbyt mocno. Lepiej troszkę przesuszyć niż przelać. Zobacz tutaj, pokażę Ci, jak wygląda jej system korzeniowy. Wyciągamy Corokię z tej technicznej osłonki. Ziemia do koroki najlepiej, jak jest dość przepuszczalna, to jest mieszanka torfu z korą, taką ziemią storczykową. W tym egzemplarzu widzimy drobne, drobne korzenie, które są koloru takiego jasno-brunatnego. Widzimy, że dobrze by było już ją w tym momencie przesadzić. Jeśli te korzenie przerastają przez osłonkę, roślinę należy przesadzić. Pamiętajcie, żeby nie przesadzać jej do zbyt dużej doniczki, tylko najczęściej jeden, dwa numery większej. Gdzie taka Corokia powinna stać, aby dobrze rosła? Corokie lubią światło rozproszone. Nie bardzo dobrze radzą sobie w warunkach, gdy pełne słońce świeci na nią, więc jeśli chcemy ją wystawić na przykład na taras y, lub do ogródka latem, powiedzmy od maja do końca sierpnia, postawmy ją w miejscu, gdzie nie ma pełnego nasłonecznienia. Ewentualnie gdzie to słońce jest wczesnym rankiem lub późnym wieczorem.
Corokia to jest roślina, która nie rośnie zbyt szybko, ale za to możemy ją dowolnie kształtować. Możemy przycinać te młode pędy, co spowoduje, że rozrastać się będą kolejne i ta forma takiego korkociągu będzie się powiększać. Pokażę Wam zaraz kolejne egzemplarze i zobaczycie, że tak naprawdę z jednej partii kształt i forma tych roślin jest zupełnie różna. Część jest wyższa, mniej rozgałęziona, część jest właśnie bardziej rozgałęziona. Wszystko to zależy od tego, jak proces kształtowania jej formy przebiegał w tym wcześniej podczas produkcji. Takie rośliny jak Corokia fantastycznie wyglądają w odpowiednich osłonkach. Pamiętajcie, że roślina wygląda znacznie lepiej w dobrze dobranej osłonce. Ja przygotowałem Wam tutaj trzy rodzaje osłonek. Uważam, że każda fantastycznie pasuje do Corokii. Jedna jest taka bardziej ręcznie malowana, z nakładaną farbą ręcznie. Nie ma takiej formy bardzo określonej, tylko ma właśnie żłobienia. Jeśli włożymy taką Corokię do niej i dodamy, zobaczcie, kolejną, może trochę wyższą. Poszukam tutaj. O, proszę. Kolejna Corokia z tej samej partii, a zupełnie inny kształt. Ta bardziej skupiona, niska, ta lekko wyższa, z głównym pędem dużo wyżej wyciągniętym. Zobaczcie, jak może wyglądać roślina w odpowiednich osłonkach. Zaraz pokażę propozycję kolejnych osłonek. Tutaj mamy takie szaro-beżowe z wzorem y, osłonki, a teraz przejdziemy do osłonek, które są bardziej zwarte, natomiast ich chropowata powierzchnia, proszę zobaczyć, wygląda troszeczkę jak skała wulkaniczna. Będzie nadawać odpowiedniego charakteru i świetnie będzie pasować do niej Corokia. Wkładam Corokię i dodajemy kolejną. Poszukam takiej trochę wyższej. Piękna forma i kształt doskonale pasują do nowoczesnych wnętrz. Propozycja numer dwa i propozycja numer trzy. Tu tak bardzo modnie, naturalne beżowe kolory. Osłonka lekko rozszerzająca się w dolnej części. I tu zrobimy taki potrójne zestawienie.
I kolejna trzecia, też z takim pędem wyższym. Może dam ją tym środkowej. Mamy trzy propozycje osłonek i koroki. Dajcie znać, która propozycja najbardziej Wam się podoba. Propozycja numer jeden, propozycja numer dwa, czy propozycja numer trzy. Za chwileczkę kolejna roślina. Zostańcie z nami. Kolejną rośliną z naszego zielonego magazynu jest oliwka europejska. Bardzo modna, nowoczesna i popularna roślina ostatniego sezonu i może sezon wcześniej. Roślina, która najczęściej przez wszystkich, przez wszystkich znana jest z bukietów z kwiaciarni oraz ciepłych wakacji w Grecji i we Włoszech. Nadszedł taki czas, że możemy już ją uprawiać w Polsce. Producent podaje nawet taką informację, że wytrzymuje temperatury do minus piętnastu stopni. Ja znam jedną taką rodzinę, która ma taką swoją oliwkę na tarasie przez już wiele lat. Trochę ją okrywają, trochę ją ogrzewają i cały czas pięknie rośnie. Oliwki europejskie pochodzą tak naprawdę z basenu Morza Śródziemnego, natomiast występują w innych rejonach świata również, na przykład na Krymie. Doskonale sobie dają radę. Jest to drzewo, które dorasta do pięciu do sześciu metrów i jest bardzo, bardzo długowieczne. Najstarsze drzewa mają kilkaset lat, a nawet kilka tysięcy lat. Kiedyś na terenie Grecji potrafiono nawet ucinać ręce komuś, kto kradł oliwki z oliwnych gajów. Na Krecie oliwek jest więcej, dużo więcej niż mieszkańców. Na każdego mieszkańca przypada po dziesięć piętnaście oliwek. I na Krecie też e, odnotowano najprawdopodobniej najstarsze drzewo oliwne. Jak uprawiać oliwki, aby pięknie nam rosły, no i abyśmy doczekali się owoców. Owoców dopiero możemy się doczekać po dziesięciu piętnastu latach, kiedy ta roślina troszkę nam się rozrośnie. Tutaj mamy taką formę oliwki na pniu, troszeczkę wyższą, już dobrze rozgałęzioną, akurat tutaj już trochę przekwitającą. Oliwki normalnie kwitną takimi drobnymi kwiatkami w maju, z których jesienią rozwijają się owoce.
Jak uprawiać tą oliwkę? Spójrzmy w doniczce, jak wygląda bryła korzeniowa i jaka jest tutaj ziemia. Ziemia jest bardziej zwarta, jest troszeczkę z domieszką gliny, nie jest bardzo lekka, przepuszczalna, z racji tego, że w normalnych warunkach oliwki radzą sobie w bardzo ciężkim terenie, na skalistych wybrzeżach, na właśnie takich ciężkich, um, ciężkich glebach. Tutaj faktycznie widać, jeszcze te korzenie są nieprzerośnięte, więc nie trzeba przesadzać tej rośliny. Należy pamiętać, że oliwki lubią, szczególnie te młode oliwki w trakcie szybkiego wzrostu, czyli na wiosnę, lubią dość dużo wody. Błędem jest e, mocne przesuszanie tych oliwek, bo kojarzymy, że w basenie Morza Śródziemnego jest bardzo gorąco i one sobie doskonale poradzą w takich warunkach. Młode drzewka oliwne należy regularnie mocno podlewać. Oczywiście należy pamiętać o tym, żeby nie przelać bryły korzeniowej. Świetnie znoszą e, cięcia. Przycina się je najczęściej w marcu, w kwietniu i w miejscach, gdzie zostały przycięte, wypuszczają dużo drobnych, nowych gałązek z jasnymi, zielonymi listkami. Te starsze liście mają kolor taki srebrzysto-zielony, pod spodem są e, szaro-srebrzyste, na zewnątrz taka ciemna, butelkowa zieleń. Oliwki doskonale radzą sobie w bardzo nasłonecznionym miejscu. Lubią dużo słońca i doskonale sobie tam radzą. Jeśli chcemy je przezimować w domu, dobrze by było zapewnić im warunki e, dobrze nasłonecznione i z niższą troszeczkę temperaturą, czyli w okolicach piętnastu stopni. Co odnośnie osłonek i doniczek, w których sadzimy oliwki. Tutaj przygotowałem taką propozycję w koszykach. Koszyki to super trend ostatnich, ostatnich lat i taka rustykalna oliwka fantastycznie wygląda w różnorodnych koszykach. Jeśli dodatkowo ustawimy dwie, trzy takie oliwki koło siebie w różnych koszykach, na pewno będą super wyglądać. To tyle na dzisiaj z naszego zielonego magazynu. Zapraszamy na kolejny film.